Witajcie na kanale Gazetki Sklepowe. Dzisiaj zabieram Was w fascynującą podróż po najnowszej gazetce promocyjnej Biedronki. Przygotujcie się na wyjątkowe oferty i inspiracje zakupowe, które zaskoczą Was swoją różnorodnością. Biedronka przygotowała dla nas kolejną porcję niesamowitych promocji, które sprawią, że zakupy staną się prawdziwą przyjemnością. Tym razem skupmy się na różnorodnych produktach, które mogą ułatwić nam codzienne życie i sprawić, że będzie ono bardziej komfortowe. Zacznijmy od artykułów gospodarstwa domowego. Biedronka ma teraz w ofercie szeroki wybór chemii gospodarczej, która pomoże Wam utrzymać dom w czystości. Płyny do mycia naczyń, środki czystości do łazienki i kuchni, a także detergenty do prania. Wszystko to znajdziecie w atrakcyjnych cenach. To idealny moment, by uzupełnić zapasy i zadbać o porządek w domu. Dział kosmetyczny też zaskakuje. Biedronka oferuje szeroki wybór produktów do pielęgnacji ciała i włosów. Znajdziecie tu szampony, odżywki, kremy, balsamy oraz maseczki do twarzy. Nie możemy zapomnieć o przekąskach. Biedronka ma teraz w ofercie różnorodne słodycze, ciastka, chipsy i inne przekąski, które umilą nam chwilę relaksu. A w dziale napojów znajdziecie szeroki wybór soków, napojów gazowanych oraz wód mineralnych. Warto zwrócić uwagę na promocyjne pakiety, które pozwolą zaoszczędzić na codziennych zakupach. Na koniec warto wspomnieć o sezonowych artykułach, które Biedronka ma też w ofercie. To wszystko znajdziecie w najnowszej gazetce. A zatem Biedronka to miejsce, gdzie zakupy staną się prawdziwą przyjemnością. Bogaty wybór produktów gospodarstwa domowego, kosmetyków, przekąsek, napojów, artykułów dla dzieci oraz sezonowych artykułów sprawia, że każdy znajdzie tu coś dla siebie. Dzięki różnorodnym promocjom i wysokiej jakości produktów, zakupy w Biedronce to czysta przyjemność. Tak więc dzięki za obejrzenie przeglądu najnowszej gazetki promocyjnej Biedronki. Jeśli chcecie być na bieżąco z najnowszymi ofertami i jeszcze tego nie zrobiliście, subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę i kliknijcie dzwoneczek. Życzę Wam udanych zakupów, miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Gazetki sklepowe, codziennie coś nowego. Oglądaj, subskrybuj, to miejsce jest dla ciebie. Najlepsze oferty, zobacz, jak się mienią. Ceny niskie, radosne chwile płyną. Gazetki sklepowe, tu czeka niespodzianka. Każda oferta to radość i brawa. Produkty w promocji czekają na ciebie. Spiesz się, nie przegap, przecenione niebo. Gazetki sklepowe, tu czeka niespodzianka. Każda oferta to radość i brawa. Produkty w promocji czekają na ciebie. Spiesz się, nie przegap, przecenione niebo. Gazetki sklepowe, tu czeka niespodzianka. Każda oferta To radość i brawa. Kupuj w okazjach, nie trać ani chwili. Gazetki sklepowe dodadzą ci siły. Kupuj w okazjach, nie trać ani chwili. Gazetki sklepowe dodadzą ci siły. Na ekranie codziennie wspólnie odkrywamy świat. Każdy film to nowe chwile. Dzięki wam to mój skarb. Za wasze wsparcie, za każdy znak, za te momenty, gdy jesteście blisko, tak. Dziękuję z serca, to dla was ten czas. Subskrybujcie, zostańcie, twórzmy ten świat. O, wasze komentarze, jak ciepły wiatr, dodają sił, gdy idę przez ten świat. Każda łapka w górę, każdy miły gest to dla mnie więcej niż złoty skarb. Za wasze wsparcie, za każdy znak, za te momenty, gdy jesteście blisko, tak. Dziękuję z serca, to dla was ten czas. Subskrybujcie, zostańcie, Twórzmy ten świat. Za wasze wsparcie, za każdy znak, za te momenty, gdy jesteście blisko, tak, dziękuję z serca. To dla was ten czas. Subskrybujcie, zostańcie, twórzmy ten świat. Razem możemy więcej w każdej nowej chwili. Każdy film to historia, którą wspólnie piszemy. Za wasze wsparcie, za każdy znak, za te momenty, gdy jesteście blisko, tak, dziękuję z serca. To dla was ten czas. Subskrybujcie, zostańcie, twórzmy ten świat. Za wasze wsparcie, za każdy znak, za te momenty, gdy jesteście blisko, tak, dziękuję z serca. To dla was ten czas. Subskrybujcie, zostańcie, twórzmy ten świat. Razem możemy więcej w każdej nowej chwili, w każdej nowej chwili. Każdy film to historia, którą wspólnie piszemy. Za wasze wsparcie, za każdy znak, za te momenty, gdy jesteście blisko, tak, dziękuję z serca. To dla was ten czas. Subskrybujcie, zostańcie, twórzmy ten świat. Twórzmy. Mm.